Cześć kochani! Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o wcierkach do włosów i o suplementacji, jaką ja stosuję. Opowiem Wam, co od okresu, kiedy zaczęłam intensywnie pielęgnować swoje włosy, używałam, co używam teraz i co planuję zaraz na dniach znowu użyć. Kiedyś nawet sobie nie wyobrażałam, że można, wtedy tak uważałam, marnować czas na wcieranie sobie coś w skórę głowy. Teraz wiem, że wcierki przy problemach z włosami, a szczególnie kiedy tych włosów jest mało, kiedy są cienkie, delikatne, są zbawieniem. Są naprawdę nieodzownym pomocnikiem w produkcji nowych włosów. Najważniejszą rzeczą, zanim w ogóle zaczniemy wcierać cokolwiek w głowę, jest dobre oczyszczenie mieszków włosowych, więc fajnie by było, gdybyśmy miały możliwość sprawdzić sobie, jak wygląda nasza skóra głowy, czy nie ma tam żadnych zaczopowanych mieszków włosowych, czy łój jest dostatecznie wyczyszczony, czy po prostu nasza głowa, tak kolokwialnie mówiąc, oddycha. Bo jeżeli jest ona zaklejona warstwą łoju, brudu, bo nie zawsze szampon sobie z nią poradzi, to warto by było to oczyścić właśnie peelingiem albo specjalnie przygotowanym do tego peelingiem, takim, który pokazywałam Wam we wcześniejszym filmiku o pielęgnacji włosów, albo zrobić to domowym sposobem. Wiem, że są dziewczyny, które używają do tego cukru. Dla mnie to jest troszeczkę za mocne, ale u niektórych dziewczyn się sprawdza, tak? Szczególnie jeżeli nie mają wrażliwego skalpu. Kiedy zaczynałam w ogóle pielęgnację włosów, głównie skupiłam się właśnie na tym, aby tych włosów było więcej, ponieważ ja ich miałam bardzo mało, od zawsze miałam bardzo mało włosów, ale w pewnym momencie mojego życia tych włosów było już tak mało, że znajomi mi mówili, że widać mi prześwity. Miłe koleżanki. Dziękuję Wam bardzo. W każdym bądź razie no miały rację, tak? Nie ma się co obrażać, bo faktycznie na mojej głowie widać było skórę. Przeraziłam się i to bardzo. Szukałam pomocy u lekarza. Niestety jak to lekarze, no nie udało się, tak? Znaleźć czegoś, co by pomogło mi. Oczywiście o tym, co dostałam od lekarza, ja Wam opowiem też, pokażę Wam, co to było. I czy tego używałam, też Wam opowiem, jeżeli tak, to jak. Ale wracając do tego, o czym na początku powiedziałam. Kiedy zaczynałam z włosomaniactwem, podstawą było właśnie zagęszczenie włosów, czy miała mi pomóc wtedy osłojona wcierka jantar. I było to coś niesamowitego. Ja od dawien dawna nie miałam tylu nowych, świetnych, małych, cudownych, ukochanych włosków, które wyrastały na mojej głowie. Było ich bardzo dużo. Przez okres stosowania jantaru wyrastały one nowe, nowe, nowe i były fajne. Widać było, że one rosną, że są mocniejsze. Natomiast kiedy jantar odstawiłam, Te włoski zaczęły wypadać. Niestety. Zaczęły wypadać i to, co mi urosło, tak naprawdę prawie wszystko wypadło. Ja zrobiłam błąd, bo zrobiłam sobie za dużą przerwę. Powinnam odstawić jantar i zacząć korzystać z czegoś innego. Od razu zacząć wcierać, a ja zrobiłam przerwę. Chciałam, żeby moja skóra głowy troszkę odpoczęła, żeby przyzwyczaiła się do tego, że nie zawsze będzie dostawała jakieś tam wzmacniacze. No i niestety te włosy wypadły. To nie jest dobry znak. To znaczy, że moje cebulki są słabe. To znaczy, że moje włosy nie są dobrze przytwierdzone do korzenia, że bardzo łatwo te włosy mogą wypaść. Dlatego u mnie tak ważną rzeczą jest cały czas stymulować tą skórę głowy, żeby te cebulki rosły. Jantar zmienił swój skład. Od momentu, kiedy zmienił swój skład, ten specyfik, ten produkt już na mnie po prostu nie działa, a dodatkowo wzmaga przetłuszczanie się skóry głowy. Jestem okropnie wściekła na producenta, jeżeli można mówić, że jest się okropnie wściekłym, za to, że zmienił skład. Był to naprawdę dobry produkt, w zasadzie w miarę łatwo dostępny, bo zawsze można było go na dozie zamówić. Oczywiście większy problem miały dziewczyny z małych miejscowości, gdzie apteki DOZ nie ma. Niemniej jednak dość łatwo dostępne i tanie, tak? No i działały. To było najważniejsze, że działały. No trudno. Szukałam czegoś innego. W międzyczasie chyba była, nie wiem czy dobrze wymówię, Synoptics? Coś takiego, też z Farmony, ale ta wcierka zupełnie, zupełnie kompletnie nic nie zrobiła moim włosom. Następne, co używałam jako wcierkę, to był Piloxidil. Piloxidil dostałam, a w zasadzie Loxon, dostałam od mojej pani dermatolog do wcierania w skórę głowy. Zamieniłam go na Piloxidil, ponieważ jest 15 zł, 10 zł tańszy, a zawartość Loxonu jest, minoxidilu, przepraszam, jest taka sama. Do tego jak sprawdzałam skład, to różni się tam tylko dwoma składnikami. A działa tak samo dobrze, czyli tak samo mocno podrażnia skórę głowy, wysusza, doprowadza do łuszczenia, ale też ja nie odmówię mu działania, bo działa. Bo naprawdę te włosy, które są wzmocnione i trzymają się tego korzenia w mieszku. Miałam taki moment, kiedy byłam przy stosowaniu tego produktu przerażona. Włosy pewnego dnia, tak <laughs> bez ostrzeżenia, jakby mogły mnie ostrzec, zaczęły lecieć bardzo, bardzo mocno. Ja w tym okresie linienia tak zwanego Nigdy wcześniej go nie miałam. Nigdy wcześniej tak duża ilość włosów za jednym razem mi nie wypadła. Oczywiście ja wiedziałam, że to jest możliwe. I przyznam Wam się szczerze, że byłam właśnie w takim momencie krytycznym. Odstawiam. Zostawiam to cholerstwo, odstawiam, bo zostanę łysa. Ale wiedziałam, że nie mogę, tak? Ciągnęłam to dalej i u mnie akurat po 4 dniach takiego mocnego rzutu przestały wypadać te włosy, tak? Wszystko się uspokoiło i teraz wypada mi raptem włosów 4-5. Tylko że nie to jest ważne, że mi 4-5 włosów wypada. Ważne jest to, czy rosną mi nowe, tak? Czy odrastają. To jest ważniejsze, bo jeżeli nam wypada 100 włosów dziennie, ale one nam odrastają, to naprawdę nie ma się czym martwić. Ale jeżeli nam wypada 100 włosów dziennie i wyrośnie nam jeden bądź dwa, to wtedy jest już się czym martwić. Piloxidil kosztuje 22 zł, ja go zamawiałam przez DOS. I naprawdę ten produkt, mimo tego, że trzeba go długofalowo stosować, jest dość drogi, to ja go polecam. Aha, minoxidil jest dla osób chorujących na łysienie androgenowe. Ja łysienia androgenowego nie mam, albo jeszcze nie jestem zdiagnozowana, wszystko się okaże w niedługim czasie. To mi najbardziej zależało na tym, aby te moje mieszki włosowe pobudzić do życia, aby one zaczęły, żeby ta produkcja, to dzielenie się komórek zaczęło się dziać i żeby z uśpionych, ukrytych mieszków włosowych, żeby zaczęły wyrastać nowe włosy. Dlatego tak intensywna, tak mocna i agresywna kuracja tym produktem, mimo tego, że nie mam łysienia androgenowego. Kolejnym produktem, drugim, który wcierałam po zakończeniu półrocznej kuracji, co ważne, naprawdę półrocznej kuracji piloxidilem, skończyłam już teraz w zasadzie, zostało mi chyba jeszcze na raz, Nefret, o którym już też Wam wspominałam wcześniej, we wcześniejszym filmiku. Ten produkt, tutaj niestety nie ma podanego składu. Producent powiedział mi, że nie chce go podać ze względu na obawy przed konkurencją. Troszkę to takie dla mnie naciągane, ponieważ nie podaje przecież proporcji, tak? Skład, z tego co wiem, musi być podany na produkcie, takie jest prawo. Niemniej jednak ja nie chciałam się z panem tutaj wchodzić w żadną dyskusję. Powiedział, on mi napisał, co jest mniej więcej, nie podał mi wszystkich składników tego produktu, ale przyznam szczerze, że temu panu zaufałam z tego względu, że jest to produkt, który stworzył ze względu na siebie, bo on również ma problemy, miał problemy z wypadaniem włosów. Dzisiaj bądź jutro na moim blogu będzie dokładna recenzja tego produktu, ale powiem Wam już teraz szczerze, że jest to produkt, który działa, naprawdę działa. Co prawda, ta buteleczka, tu jest 125 ml, wystarczyła mi, zaczęłam go stosować na początku grudnia.
Codziennie, wmasowując skórę głowy. I starczyło mi, no mam go do dziś, dzisiaj będzie ostatnia kuracja, tak? Zdarzyło mi się raptem może 2 razy zapomnieć wetrzeć ten produkt w głowę, ale ogólnie stosowałam go codziennie. Przede wszystkim tutaj i ta część mojej głowy, ponieważ tu mam najmniej włosów. Tutaj ich, no niestety rośnie najmniej. Działa. 125 ml na półtora miesiąca, czy to jest wydajne przy codziennym stosowaniu? To jest kwestia każdego z Was. Według mnie jest to wydajne. Niestety cena tego produktu to jest 95 zł. Trochę dużo, tak? No ale działa, tak? Dobrze, i teraz kolejną rzeczą, bo kończy mi się już ten płyn Nefret, będzie inna wcierka. Na pewno już wszystkim dziewczynom znana. Jest to placenta. Mam placentę Mil Mil. Jest to podobno placenta 5%. Ja spotkałam się na blogu, tu nawet jest napisane, że ekstrakt z placenty to jest 5%. Czyli ta mocniejsza, bo jest jeszcze 3%. Pokażę Wam, jak wygląda ampułka. Jest ich 12. Po 6 ml każda. Zastanawiam się, jak ja ją będę wcierać, ale myślę, że kupię sobie strzykawkę i strzykawką będę aplikować na głowę, ponieważ nie mam takiej malutkiej, chociaż nie, mam malutką buteleczkę, była do Nefret dołączona, ale to nic, jeszcze zobaczę. Ampułeczka. Podobno cudowny produkt. Ja już kupiłam 3 opakowania, bo akurat na stronie sklepu Doktor Włos trafiłam na promocję. Całe takie opakowanie tej 5% placenty Mil Mil to jedyne 22 zł. To jest naprawdę 22 z groszami. To jest naprawdę promocja, ponieważ najtaniej na Allegro znalazłam za 26 zł plus przesyłka, wiadomo. A tu znalazłam za 22, chyba 25. Także jeżeli macie ochotę, to tam możecie kupić tą placentę, tak? Przyszły 3 opakowania. Wszystkie 3 będę zużywać i powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa, jak ten produkt sprawdzi się na moich włosach. Zależy mi, uwierzcie mi, że kiedyś marzyłam, żeby mieć długie włosy. Teraz wolę, żeby one były nawet tylko i wyłącznie do ramion, ale żeby było ich więcej, żebym ja mogła chodzić spokojnie w rozpuszczonych włosach, a nie ciągle wspiętych tu, tam, siam, czy gdziekolwiek. Naprawdę marzą mi się już teraz nie tyle nawet długie włosy, co gęste. I powiem Wam trochę o suplementacji. Najlepiej do tej pory na moje włosy, jeżeli chodzi o porost nowy, działały drożdże piekarskie, nie, przepraszam, drożdże piwne w tabletkach. Ja trochę boję się picia drożdży piekarskich. Jestem taki trochę taka strachliwa baba, aczkolwiek przekonuję się coraz bardziej do tego, żeby spróbować. Lubię nowości, lubię próbować nowych rzeczy, tylko że myślę, że ciągle za mało jeszcze wiem na temat tego, co drożdże mogą zrobić dobrego, a co złego. Ja jeszcze trochę poczytam i jak znam siebie, to pewnie za jakiś czas te drożdże do picia wypróbuję. Ale używałam też biotyny. Biotyna, czyli witamina H, jest takim głównym składnikiem, którym powinnyśmy się suplementować, jeżeli wypadają nam włosy. To też dostałam razem z Loxonem od pani dermatolog. Brałam skrupulatnie przez pół roku biotynę. I ten produkt, który kosztował 30 chyba 7 zł, wystarczał na miesiąc, nie zrobił kompletnie, zupełnie, absolutnie nic z moimi włosami. Paznokcie jak się łamały, tak się łamały, włosy jak wypadały, tak wypadały. Były szorstkie, były brzydkie, nie było ich więcej. Tyle tylko, że ten Loxon, później zamieniony na Piloxidil, sprawił, że one zostały przytwierdzone trochę do korzeni włosa i się trzymały. Ale absolutnie nie zauważyłam, żeby pomógł, żeby wyrastały nowe włosy, gdzie przy drożdżach było to od razu zauważalne, tak? Po jakichś 2-3 tygodniach ja już widziałam, że kiełkują mi nowe włoski, które też stosowałam z jakąś tam wcierką, tak? Później odezwała się do mnie pani Ania i zaproponowała mi Sufrin. Nie mam tutaj pudełka, pokażę Wam ulotkę. To jest, tak wygląda pudełeczko. Sufrin stosowałam również przez pół roku. W zasadzie zostały mi dwa takie blistry. Ten plus jeszcze jeden cały i to będzie koniec półrocznej kuracji i będzie przerwa. Pokażę Wam, kapsułka jest taka malutka, czarna, mam nadzieję, że widzicie. Przepraszam. <laughs> Maleńka. Połyka się bardzo łatwo. Je się 3 kapsułki dziennie. Najlepiej. Rano, wieczorem i po południu. Rano, po południu, wieczorem. Ważne jest, żebyście, jeżeli będziecie stosować ten suplement, faktycznie brały tylko jedną kapsułkę naraz, bo ja chciałam być lepsza, mądrzejsza i w ogóle naj, naj, naj. Wzięłam naraz 2 kapsułki. To, co później się dzieje z organizmem, jest ciężkie do opisania, bo odbija się jakąś taką choinką, siarką, właśnie niektórzy mówią, że choinką, siarką. Organizm wydala nadmiar tej siarki, jeżeli jest niepotrzebny, czyli 2 kapsułki naraz to jest absolutnie za dużo. Nie bierzcie 2 naraz. I teraz tak, jedną i popijcie naprawdę sporą ilością wody.
Myślę, że zapomnicie o wszelkich konsekwencjach tego, że może nam się odbijać bardzo nieprzyjemnie. A odbijało mi się tak nieprzyjemnie przez cały dzień i uwierzcie mi, to jest naprawdę męczące i denerwujące. Dlatego jedna kapsułka, jedna popita dużą ilością wody i nie czuć żadnych efektów ubocznych. A warto jest brać ten produkt, ponieważ bardzo naprawdę dobrze wpływa na nasze włosy, nie tylko, również na paznokcie, na wygląd cery i co u mnie jest w ogóle ewenementem, to na odporność. Co prawda teraz mam troszkę więcej problemów, więc ta odporność jest mniejsza. Jak możecie zobaczyć, wyszło mi niestety okropne zimno, które kiedyś, zanim zaczęłam stosować Sufrin, wychodziło mi tak raz na 2 miesiące. I to było standardowo, raz na 2 miesiące chodziła Kamila z zimnem. Teraz przez pół roku tego zimna nie miałam ani razu i nie chorowałam, co jest dla mnie niesamowite, bo ja zimą zawsze raz w miesiącu jestem jakoś przeziębiona, zakatarzona, w ogóle źle się czuję, mam gorączki, a ten produkt na odporność wpłynął rewelacyjnie. Zresztą dokładnie co zrobił, a z czym sobie nie poradził, będziecie mogli przeczytać na blogu, ponieważ jak skończę opakowanie, to zrobię takie ogólne, ponad półroczne podsumowanie tego produktu. Jak skończę go i nie zdecyduję się na drożdże, to będziemy jeść, ja będę jeść te tabletki. Wybaczcie, że nie przeczytam nazwy, ale te kalcjum to jeszcze pół biedy, ale ta drugi człon nazwy jest pantotenicum. No, chyba dobrze. Kalcjum pantotenicum. Osławione tabletki również, które rzekomo działają bardzo dobrze. Zobaczymy. Jeżeli nie to, to będą drożdże, jeżeli nie drożdże, to pewnie będzie to. Sama jestem ciekawa, jak będą działały, jeszcze w połączeniu z placentą. No i mam nadzieję lepszą dietą, zdrowszą. To mam nadzieję, że osiągnę jakiś naprawdę fajny efekt, bo ostatnio moje włosy przeżywają kryzys i potrzebują, myślę, już czegoś nowego, jakiejś różnorodności, ponieważ chyba się już mój organizm uodpornił i na Sufrin, i na inne wcierki, dlatego potrzebujemy czegoś mocniejszego. Podsumowując, myślę, że nie tyle suplementacja tabletkami, bo można to wszystko urozmaicić dietą i każda witamina może być dostarczona naszemu organizmowi poprzez dietę. Tak, wcierki uważam, że są koniecznością. Koniecznością, przyjemnością, podstawą i uważam, że wcierki naprawdę pomagają dziewczynom, którym zależy na tym, żeby tych włosów było więcej. Ba, niektóre nawet przyspieszają wzrost tych włosów, że rosną szybciej. Mi takie coś spowodował właśnie jantar w połączeniu z drożdżami. No niestety ten nowy już tak dobrze nie działa. Dlatego używajcie wcierek, naprawdę Wam je polecam. Jeżeli bierzecie suplementy, to pamiętajcie, że pierwsze efekty zauważycie po 3 miesiącach. Wyjątkiem tutaj w moim przypadku były drożdże, te piwne, bo tutaj efekt naprawdę zauważyłam po 2 chyba czy 3 tygodniach. Na paznokciach był widoczny najpierw, włosy troszeczkę później, ale też było to szybko. Sufrin troszeczkę później, bo właśnie po 3 miesiącach zauważyłam, że coś tam się z włosami dzieje, ale pamiętajcie, że trzeba pół roku. Organizm najpierw uzupełnia wszelkie niedobory w głównych organach naszych ciała, a włosy dostają na samym końcu te wszystkie dobre rzeczy. Także żeby coś zaczęło działać, naprawdę trzeba konsekwencji. Zresztą jak we wszystkim, jeżeli ktoś ma trudne włosy, tak? Jeżeli chcemy cokolwiek osiągnąć tutaj, niestety musimy być ogromnie cierpliwe i starać się o to, żeby nie zapominać o pewnych rytuałach, bo nasze włosy wyłapują bardzo szybko brak naszej konsekwencji i odwdzięczają się niezbyt ładnym wyglądem. Chciałabym, żebyście mi polecili jeszcze jakieś fajne wcierki. Oczywiście ja już w planach mam chyba 5000 innych, ale być może są jeszcze takie, o których ja nie mam pojęcia, a warte są przetestowania i wypróbowania, szczególnie na takich cienkich, delikatnych, małych włoskach jak moje. Także dziękuję Wam za uwagę dzisiaj. Piszcie w komentarzach, co polecacie i czy miałyście któryś z tych produktów. Jeżeli tak, to czy na Was zadziałał. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!